Cześć, witam Was serdecznie. Jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, yy, będziemy robić bramę przesuwną. Brama będzie modułowa, czyli skręcana z elementów, aby ułatwić sobie trochę życie, trochę montaż, pracę. Dlatego szyna będzie w całości sześć metrów dwadzieścia centymetrów. Światło bramy yy, to jest cztery metry i trzydzieści centymetrów. Czyli ogona tej przeciwwagi nam zostaje metr dziewięćdziesiąt. Yy, prawdopodobnie ten, tą przeciwwagę zrobiłbym dłuższą, jeżeli by tylko była taka możliwość. Natomiast tutaj ogranicza nas yy, mur, który jest mur oporowy, który jest wylany yy, na, na, na tej działce, dlatego aby brama się mogła cała otworzyć, przeciwwagi możemy zrobić tylko metr dziewięćdziesiąt. Szynę mamy wypoziomowaną, ustawioną. Na tą szynę będzie dospawany kształtownik, ale nie możemy go położyć bezpośrednio na tym profilu bramowym, tylko musimy go zdystansować. W tym przypadku dystansuję go czterdzieści pięć milimetrów. Możemy go zdystansować tylko dwadzieścia milimetrów, ale ta szczelina jest potrzebna. Ja już wspominałem o tym w poprzednich odcinkach, kiedy my robili bramę przesuwną. Ta szczelina jest potrzebna po to, aby ocynk w ocynkowni mógł się tam przelać, mógł tam wypełnić, pokryć powierzchnię całą ocynkiem i dzięki takiemu rozwiązaniu ta rdza nam nie będzie wypływać, bo w momencie, kiedy kształtownik kładziemy już na ten profil bezpośrednio, zawsze, ale to zawsze ta rdza nam wypłynie tu z tego połączenia, ponieważ ocynk tam nie dotrze. Dlatego stawiamy ten kształtownik drugi na takich stopkach, dystansujemy. Dlaczego tak dużo? Ponieważ w tym przypadku akurat, może inaczej. Stopki te, jeżeli bramę mamy nowoczesną z pasów poziomych, to stopki te robię na taki wymiar, jaki mam prześwity na bramie, czyli po spawaniu, po, po, po stworzeniu całości te prześwity nam się yy, zgadzają z następnymi prześwitami już pomiędzy yy, wypełnieniem. Tu akurat brama będzie wypełniana w poziomie i będą motywy kowalskie, motywy kute, a dlatego aż czterdzieści pięć milimetrów zastosowałem tutaj przerwę, by móc Dostać się kluczem i skręcić jeden element z drugim, a o który element chodzi, zobaczycie za chwilę. Z uwagi na to, że jest to brama modułowa, dlatego już na tym etapie muszę przewidzieć, w którym miejscu wypadną pionowe szczeble, tralki tego, tego przęsła, aby móc, aby wiedzieć, w którym miejscu wywiercić otwory. Ten kształtownik to jest nic innego jak dół przęseł, które będą dokręcone do tej bramy. Jak widzicie, zawiercone, zawiercony już mamy kształtownik dolny przęseł. Otwór wykonałem otwornicą, którą znacie już z poprzednich filmów, i otwornica jest o średnicy dwudziestu pięciu milimetrów, dobrana do zaślepek, które, w które wyposażyłem się już wcześniej, i po montażu zaślepiamy otwory, żeby był wygląd estetyczny i woda się nie lała. Ale wracajmy do samej bramy. Zanim spawam ten kształtownik, oczywiście on tu będzie zdystansowany. Zanim go spawam, muszę go zawiercić pod właśnie ten kształtownik, pod ten kształtownik dolny przęseł, aby my mogli później w jedną całość to skręcić. Także jak widzicie, dążę do tego, żeby szyna była całkowicie osobnym elementem i na szynę montujemy przęsło. Takie bramy już robiłem kiedyś, także sposób sprawdzony i naprawdę ułatwia sam montaż. Może tu na etapie produkcji tej bramy jest troszkę więcej myślenia i spędzamy nieco więcej czasu nad taką bramą, ale w późniejszym czasie możemy jechać na montaż w zasadzie w dwie osoby i dwie osoby są w stanie zamontować taką bramę. Poza tym samo, sam transport takiej bramy w tej chwili przy takim rozwiązaniu nie jesteśmy ograniczeni ani y, przyczepą, ani skrzy-, skrzynią ładunkową naszego samochodu. Możemy wieźć osiem, zdarzało mi się osiem, dziewięć, dziesięć metrów szyny wieźć jako osobny element, który możemy wypuścić ponad dach samochodu i w sposób w miarę bezpieczny ją przewieźć, a na aucie, na stojaku same przęsła, które są potem skręcane w jedną już całość.
Światło bramy, jak wspominałem wcześniej, wynosi cztery metry trzydzieści centymetrów, czyli dzielimy to pole na dwa przęsła. Oczywiście te przęsła, aby jakikolwiek miało sens taka brama modułowa, te przęsła również będą skręcane ze sobą, czyli będą tworzyć dwa osobne elementy, które będą łączone w tym miejscu dwoma słupkami dwadzieścia na dwa, czterdzieści na dwadzieścia, czyli po skręceniu tworzy nam się słupek czterdzieści na czterdzieści i taki musimy uwzględnić tu taką przerwę podczas trasowania dolnego profila od górnego. Ja zawsze staram się i opisuję sobie te profile, że ten, co prawda one są powtarzalnie natrasowane, ale mimo wszystko jakiś błąd się mógł wkraść gdziekolwiek. Więc jeżeli trasuję profil, to staram się, żeby on w późniejszym czasie już podczas spawania i montażu trafiał zawsze w to samo miejsce, gdzie był przewidziany. Ewentualne przesunięcia otworów, które co prawda nie miały, nie powinny mieć tu miejsca, ale różnie bywa, dlatego staramy się zawsze ten kształtownik, w którym miejscu był trasowany, żeby zawsze on tu trafił z powrotem już w czasie spawania i montażu. A przerwa, jak widzicie tutaj, jest dlatego czterdzieści pięć milimetrów, żeby wygodnie nam było włożyć klucz i przykręcić to razem ze sobą. A więc tak, mamy już te dystanse hefnięte, także one już są wypozycjonowane, są w takim miejscu, jak być powinny. Oczywiście już mamy dolny ten profil, który będzie wspawany w szynę, już mamy zawiercony. Tutaj jest miejsce na pion, na element pionowy, który będzie wspawany do już jako przęsło. Dlatego taka kolejność spawania, aby nie zaślepiać, no nie zaślepiać tych przestrzeni, tych przekrojów profili, tylko profil automatycznie ten pionowy zakrywa nam przekrój poziomego profila i nie musimy go ślepić. Tutaj prawdopodobnie zabijemy plastikową, plastikową zaślepkę, ewentualnie zaspawamy to na równo.
Szynę mamy ustawioną w poziomie oczywiście. Popodkładane są płaskowniki, żeby to wszystko było wypozycjonowane, wypoziomowane. Tutaj musimy łączyć profil, ponieważ brama ma ponad sześć metrów długości, a kształtownik występuje w sześciu metrach długości. Musieliśmy połączyć. Takie łączenia zawsze wykonuję na stopce, żeby to było mocniejsze. Kształtownik czterdzieści na czterdzieści ze ścianką dwójką. Można by było dać i ściankę trójkę, choć z doświadczenia wiem, że ścianka dwójka w zupełności wytrzymuje w tym miejscu, tym bardziej, że jeszcze jest skręcona z drugim kształtownikiem, także tworzy niezłą konstrukcję. No i przede wszystkim wyspawany z szyną poprzez dystanse. Przerwa ta również wzmacnia tą konstrukcję. Na pewno ta szyna jest sztywniejsza, aniżeli by niewłaściwie to zrobił, czyli ten kształtownik postawił, położył tu na profilu i obspawał. Wiadomo, tak jest szybciej, no ale nie jest poprawnie. Naszą szynę już mamy gotową, wyspawaną. Ona jest wyniesiona z warsztatu, żeby nam nie przeszkadzała. W tej chwili mamy wyspawane jedno przęsło wraz z przeciwwagą. Ona będzie nałożona na szynę i skręcona w całość. Można by było się pokusić, aby przeciwwagę zrobić również dokręcaną. Tutaj zrobiłem to w całości, ponieważ całość ma w tej chwili cztery metry, yy, czyli dwa metry jedno przęsło plus prawie dwa metry przeciwwagi. cztery metry jest to taki wymiar, że spokojnie yy, jestem w stanie to przewieźć do ocynkowni i w późniejszym czasie już na montaż. Dlatego, dlatego, aby zaoszczędzić czasu, zrobiłem to w całości. Skręcanie przeciwwagi z przęsłem odbywa się tak samo, jak i skręcanie tego przęsła z przęsłem kolejnym, czyli dwa kształtowniki czterdzieści na dwadzieścia, odpowiednio zawiercone w tych samych miejscach. Zapuszczamy śruby, wiercąc duże otwory pod zaślepki i w taki sam sposób możemy połączyć przeciwwagę. I w takiej konfiguracji, kiedy mamy przeciwwagę już dokręcaną, nie w całości, jesteśmy naprawdę niewielką przyczepką w stanie wywieźć taką bramę. No jedyny problem dla Do wywozu może stanowić właśnie szyna, która niestety jest w całości, chociaż zdarzało mi się również robić szynę skręcaną. Może kiedyś będzie okazja taką szynę wykonać, to pokażę Wam, w jaki sposób, w jaki sposób to wykonuję. Z bliska zobaczcie, jak, jak mniej więcej to się kształt, kształtuje, jak to wygląda. Pewnie jeszcze może Was tu wiele mylić, jest jakiś spawany łuk, przęsło nie jest jeszcze wypełnione, choć za chwilkę będzie i to za chwilę zobaczycie, jak to przęsło wygląda wypełnione. Na chwilę obecną są to tylko jakieś tam kształtowniki złożone w jedną całość. Tak wygląda przęsło. Tutaj mamy wspawany element łukowy, który przechodzi płynnie w drugą część yy, przęsła i ten łuk nam schodzi znów do dołu. Ta, to pole będzie wypełnione pionowymi yy, szczeblami, yy, z sztachetkami z kształtownika dwadzieścia na dwadzieścia. Natomiast to pole, które się utworzyło tu u góry, będzie wypełnione motywem kowalskim, motywem roślinnym, czyli będą róże, będą liście, będą pędy i gałęzie. W tej części już jest spawana przeciwwaga. Może Was mylić, bo tak, są profile, na których brama leży, są kobyłki i to wszystko zlewa się, te kształtowniki zlewają się w jedną całość. Tutaj mamy otwory, jeden, drugi, trzeci i tam czwarty. Przez te otwory skręcamy naszą bramę do szyny, do tej bramy, do profilu bramowego. I w tym miejscu możemy również dokonać łączenia y, przeciwwagi z przęsłem, stosując tu dwa kształtowniki, takie jak i na dole, stosując dwa kształtowniki czterdzieści na dwadzieścia i skręcane w jedną całość. I tutaj mamy kształtownik, który czterdzieści na dwadzieścia, który skręci nam drugą część, połączy nam drugą część przęsła. Oczywiście zawiercone otwory pod plastikowe zaślepki, żeby to było estetyczne.
W tej chwili jesteśmy na etapie wypełniania yy, tymi sztachetkami, tralkami przęsła. Dosyć żmudna jest to praca w przypadku, kiedy mamy docinki do elementu po łuku, ponieważ musimy wszystkie tralki dociąć na pewny wymiar z naddatkiem, ułożyć je w pozycji takiej docelowej, czyli o określonym rozstawie, w tym przypadku dziewięćdziesiąt jeden milimetrów. Tak wychodzi po prostu z podziału i dopiero na tym etapie, kiedy mamy rozstawione te tralki, możemy trasować kąt cięcia. No bo nie trudno się domyślić, że każda tralka będzie zacinana pod innym kątem, dlatego nie sposób jest to zrobić na maszynie w sposób seryjny. Musimy robić to indywidualnie. Co prawda ja mam tu tylko dwa takie elementy do wypełnienia, dlatego nie robię jakichś szablonów, ponieważ za czas, kiedy zrobię jakiś szablon, ja już jedno przęsło będę miał wyspawane, dlatego mija się to z celem, nie ma tutaj z punktu widzenia oszczędności czasu jakiegokolwiek sensu, dlatego robimy to trochę na piechotę, ale summa summarum i tak podejrzewam, wyjdzie to szybciej, aniżeli bym robił jakiś przyrząd, dlatego no niestety jestem zmuszony teraz, kiedy mam wyznaczone te tralki, każdą z osobna docinać. Część tralek już mamy przyciętą i lekko przyheftaną, ale o czym chciałem powiedzieć, kiedy te tralki mi leżały rozłożone, jeszcze nie przycięte, każdą tralkę zaznaczyłem mazakiem, w którym miejscu ona jest ustawiona, ponieważ tralkę, którą mam już ustawioną i mam zaznaczony kąt, muszę ją przyciąć, muszę ją zdjąć z tego przęsła i przyciąć kąt oraz zawiercić pod ocynk. I wracając już z profilem zawierconym, ustawiam go, powiedzmy, ten kształtownik, ustawiam go tu już do zaznaczonych linii. Nie muszę jeszcze raz tego rozmierzać, tylko już mam znaki mazakiem i do tych znaków ustawiam kształtowniki i wspawuję je. Ale nie wspawuję ich zbyt mocno, to są tylko delikatne hefty. Dopiero w momencie, kiedy wypełnię całość, dopiero wtedy obspawam y, mocnymi spawami już na gotowo. Z tego względu, że jeżeli bym zaczął spawać od tej tralki, yy, tralki, które później mam docięte, zaczęłyby one nie wchodzić, ponieważ spaw ściąga nam ten łuk, ściąga nam profil i w momencie, kiedy zaczynamy spawać te tralki, każda następna yy, w którymś tam miejscu już zaczyna być ciasna, a sytuacja się pogłębia, yy, czym dalej, czym dalej te tralki spawamy. Także delikatne hefty, żeby tylko ta tralka się trzymała i dopiero w momencie wypełnienia całości spawam już na gotowo. I tutaj mam otwory, przez które będzie przykręcone. Zwróćcie uwagę, że otwór wypada dokładnie po środku przerwy pomiędzy tralkami. Dokładnie centralnie wypada otwór. A udało się to tylko dlatego, w zasadzie to się nie udało, to było zamierzone i wyszło nam to dlatego tak, ponieważ już na etapie y, projektowania szyny dolnej oraz ustalania miejsca odwiertów uwzględniliśmy, policzyliśmy ilość tralek, przerwy między tralkami i już na etapie wykonywania samej szyny musieliśmy znać te wymiary, aby dokonać tych odwiertów, a żeby one wyszły nam w polu, w środku pola między tralkami. Aby nie doszło do skrzywienia dolnego kształtownika, który jest dość słaby, ponieważ to jest tylko dwadzieścia na czterdzieści, dokręcony został kształtownik, który zapewnia nam linię i zapewnia nam sztywność do spawania. Także warto zawsze coś dokręcić. Ja w momencie już spawania tego na mocno, czyli spawania ostatecznego, dokręcę tutaj jeszcze dwa ściski, aby jeszcze tą konstrukcję wzmocnić i po takim ściśnięciu gwarantuję, że kształtownik nam nie, nie ulegnie odkształceniu. Czasami warto i czasem też tak robię, że podkładam tutaj po rogach powiedzmy blaszki jakieś dwumilimetrowe, półtora milimetrowe, różnie. Podkładam, aby przed spawaniem kształtownik lekko wygiąć, lekko, a w momencie odkręcania ścisków już po spawaniu kształtownik wraca na miejsce i jest prosty jak strzała. Z tym, że to już trzeba dojść do tego doświadczalnie, ponieważ nie wiemy przy pierwszym przęśle na przykład, czy przy pierwszej, przy pierwszym elemencie, który spawamy, nie wiemy, czy on w ogóle ulegnie odkształceniu, dlatego to już musimy dojść do tego tylko i wyłącznie doświadczeniem. I zbliżamy się ku końcowi. Co prawda zostało jeszcze do wspawania, do wypełnienia górny fragment tego, tego przęsła, tej bramy, ale to już w późniejszym czasie. Na razie skupiamy się na tralkach, a one zostały już spawane. Dzięki temu, że to wszystko było ściśnięte ściskami, yy, kształtownik nie uległ odkształceniu przy spawaniu i to jest niewątpliwy, niewątpliwy plus, ponieważ Musi to ładnie nam przylegać do drugiej części, którą mamy już spawaną w dolną szynę yy, bramową. Cóż, ja z Wami się żegnam. W dzisiejszym dniu, w dzisiejszym odcinku byłoby to wszystko. Jeżeli materiał był pomocny, jeżeli filmy się podobają, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby nie pominąć kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia.